Hey baby. Witam w moim riadzie. Oto nasz pokój. Łóżko, kontrola. Mięciutkie, pierwsze łóżko, odkąd jesteśmy w Maroko, które jest zarobiste.
Perfekt.
Jest mięciutkie i bardzo wygodne.
Łazieneczka.
Łazienka.
Wszystko z kamienia, ale super.
Wszystko z kamienia.
Teraz prowadź dalej.
To nie koniec.
To nie koniec.
Zapraszam do holu. Schodek. No i mamy taki, jakby to po polsku nazwać, pokój stołowy.
Gościnny.
Gościnny.
<laughs>
Jakby drugi pokój mamy z dwoma łóżkami.
A tu prywatny tarasik.
I to prywatny tarasik z widokiem na...
Wow.
Jak to się nazywa?
Resztę riadu.
Na riad. Tam jest piękne oczko, później je pokażemy.
Wow.
W ogóle wnętrza są śliczne. A tam jest...
A ogólnie to mieliśmy wybór innego pokoju, ale pan w riadzie zaproponował nam ten. Za tą samą cenę, więc to było bardzo miłe z jego strony. Ogólnie ludzie są tutaj super.
To jest widok na riad. Ja zmęczony jestem. Na Fez.
No, ślicznie.
Jest pięknie. Jest hypnotizing.
Przyjechaliśmy do Fez i ogólnie dzisiaj zaczynamy nasz pierwszy dzień w Fez.
Jak widać, pogoda jest piękna, jest cieplutko, jest wspaniale, jest pięknie.
I tak, zaraz pokażemy Wam nasz riad. Więc.
I zrobimy małe porównanie Marrakesz Fez, czym to się różni, jak to wygląda.
Też w sumie nie wiemy, co nas czeka, więc zobaczymy.
Nie wiem, co nas czeka. Spontan.
Jest spontaniczny dzień.
Spontaniczny dzień. Na razie pierwsze wrażenia z tego Fezu są super.
No.
Ten nasz riad jest piękny i mamy piękne widoki, jest piękna pogoda. Jesteśmy w końcu czyści, pachnący po tej pustyni, więc humor dopisuje.
Tak. <laughs> Tak. No i lecimy na kawkę. Tak.
Lecimy na kawkę.
<laughs> Pa!
See you.
No, stwierdziłem, że nagram tą uliczkę. Taka perełka nam się trafiła.
Przez przypadek.
Tak przez przypadek, jest tak pięknie kolorowo. W zasadzie czegokolwiek nie pokażę, to wszystko jest po prostu śliczne. Nawet chodnik jest piękny, <laughs> pomalowany. Takie tutaj dzieła ludzie robią. Można sobie kupić. Albo po prostu pooglądać i ponapawać się widokiem. Tam też bardzo piękny widok mojej żony. No. Idziemy dalej. Buszku, co byś na razie powiedziała o Fezie?
Super jest. Bardzo mi się podoba.
Jest. Fez jest niesamowity.
Nie spodziewałam się tego. Myślałam, że Marrakesz będzie moim ulubionym miejscem, ale jak na razie chyba jest to Fez. Mały pit stop na soczki.
Hejo.
Ja wzięłam soczek migdałowy. Nigdy nie piłam soku migdałowego.
Pierwsze wrażenia?
Nie wiem, co sądzić.
Tak jest często.
Słodki.
Może ja będę miał coś więcej do powiedzenia. Bardzo dobry, ale dziwny. Nigdy nie piłem nic podobnego, ale dobry.
Nie? Trochę jak mleko migdałowe, ale z kawałkami migdała.
Ale bardzo słodki, nie?
Bardzo wysoko, ale będzie piękny widok. O wow.
Das ist Mosque Moulay Idris und this one here.
Siemanko, witam Was z dachu pałacu. Jest on ulokowany jakoś tak w środku Medyny, bo kawałek tutaj szliśmy. Mamy panoramę na cały Fez. Piękny widok. Nie spodziewaliśmy się czegoś takiego kompletnie od Fezu. W tle góry Atlas. Za nami po lewej stronie u podnóża gór mamy jakieś mury, też ruiny. To jest w ogóle całe miasto jest obwarowane, także wygląda to rewelacyjnie. Pałac został wybudowany 300 lat temu. Jeszcze na dole pokażemy Wam pomieszczenie, w którym, nie wiem, jedli, czy co to była za sala z pięknymi mozaikami, naprawdę. Widok jest świetny, robi to wrażenie. W ogóle mozaiki, tutaj cała ta Medyna jest wypełniona mozaikami. Jest bardzo kolorowo, nie wiadomo na czym zawiesić wzrok. Także no jest pięknie. Idziemy teraz w kierunku ogrodów, które polecił nam tutaj pan jeden, u którego piliśmy kawkę. I chcemy zobaczyć, czy są za darmo. Jak są, to rzucimy okiem, jak nie, to pewnie wrócimy się na suki.
Fajna odskocznia od gwaru Suks. Można odpocząć, pomoczyć sobie nóżki. <laughs>
Ale śmieszny język. Blu, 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 blu. Słyszałeś? Sufit piękny. Będzie teraz relaks, będę jak nowonarodzony.
Tak, czas na hammam, czyli innymi słowami.
Łaźnia turecka.
Tak.
Problem. Teraz mamy mały poczęstunek, wodę, miejsce, żeby usiąść i tutaj był prysznic, a cała zabawa się działa tutaj. Takie miejsce. Jest ciemno i paruje. O, kiepsko. Ale musicie uwierzyć na słowo, że jest fajnie.
Hej!
Aloha.
<laughs>
Nie aloha. Assalamu alaikum. Gdzie my idziemy, baby? Gdzie ty mnie prowadzisz?
Na tarasik.
O ja, ale fajnie.
Nasz dzień w Fez dobiegł końca. Mamy nadzieję, że podobał Wam się tak bardzo jak nam.
Zapraszamy Was do Fezu, chociaż nie jest to pierwszy oczywisty wybór podczas podróży do Maroko. Myślę, że zwłaszcza Marrakesz jest miejscem, które pierwsze przychodzi nam na myśl. Jednak my z czystym sumieniem możemy polecić Fez, który przynajmniej mi podobał się najbardziej.
Mi też.
Ponieważ był miejscem, w którym naprawdę możemy poczuć klimat, poczuć serce Maroko, poczuć, jak toczy się tam życie. Fez wybudowany na przełomie VIII i IX wieku zachwyca przede wszystkim największą na świecie medyną, która liczy sobie ponad 9000 uliczek, z których każda z nich ma swój niezwykły, urokliwy klimat. Dlatego zachęcamy Was wszystkich, żeby wybrać się do dawnej stolicy Maroko, Fezu.
I na pewno tam wrócimy. Pa, pa!